Witajcie kochani, z tej strony Alter. Zapraszam do kolejnej części. Gdybyście mnie przez przypadek spytali, Alter, jak ci się grało, przyszedł 20 minut już grałeś, co powiesz nam o tej grze? Otóż, kochani, streszczę wam to następującymi słowami. Narty uciekły, pingwin się obraził, mózg wyparował, a szczena opadła. Drink sam się wypił, motyl począł krążyć, szyny się złamały, a beret potoczył. Nic więcej nie mam do dodania. Zaczynajmy. Kup bilet, a może cię oczaruję i dasz mi ten bilet? O proszę, nawet mnie wpuściłeś.
Heads.
Ładnie.
Or tails.
Come on, let me through. Heads.
Or tails.
Dajcie spokój, no dajcie spokój.
Tails. Told you.
Hmm.
I never find that as satisfying as I'd imagined.
Czyli wchodzę?
Should have those next time.
I suppose there is.
Dobrze, wchodzę. Proszę, może oczarujmy tego pana. O, ładnie. Ach, tak, tu można sobie coś jeszcze kupić u niego. Troszkę soli. Nie solę na razie. Czy tu mamy coś? Raczej nie. Dobrze.
My role model? Why, Lady Comstock, of course.
When did you get that?
This little beauty? The whole division got them.
O.
If we're gonna flush the Vox out of the Skyline system, we gotta have the best.
Też chcę mieć coś takiego.
Huh? They got any openings in the group? I'd love to bust some Vox skull.
To dzięki temu można tutaj podniebnie eksplorować. Dobra. Idźmy dalej. Olala. Dobrze, zobaczmy. Coś tam leży. Czokolad. I czekoladkę wezmę sobie. Nigdy nie odmawiam, jak ktoś mnie częstuje. Posłuchajmy.
Madame Lutece, I have read all your books on the sciences. Mama says it's not a fit occupation for a lady, but I think she's jealous of our cleverness.
Grzeczna dziewczynka.
Is it true that only you are allowed to visit the girl in the tower? If the lamb is lonely too, I should like to meet her, as we would have much in common.
Czyli mam jakieś dziewczynki, które są nad wyraz zdolne.
Warmest regards, Constance.
What the
You got to be kidding me. Co ja tam mam na łapie? AD?
It's the mark of the beast. Beast. Przepraszam, przejęzyczyłem się. Kurde, mam jakieś znamie na łapie. Okazuje się, że chyba raczej nie będę tu mile widziany. Pięknie. Coraz lepiej się zapowiada.
We'll see about that. I'm feeling lucky.
Czyli prorok przewidział moje przybycie. Wiedział, że zrobię tutaj małą rozpierduszkę. Bardzo ciekawie. Dobra, zobaczmy tutaj, czy coś jest. Tu jakaś skrzyna. Chyba ona sobie tylko tu wisi. Aha, jeszcze może... O, tak. Świeżuchna pomarańcza i troszeczkę pieniążków. Dobra, idźmy gdzieś tam, gdzie dobiegają te odgłosy. Imprezka.
And now, the 1912 raffle has officially begun!
Nie no, zaszli mi drogę. Cholera. Ktoś mnie woła. Co tam?
Sorry, no sale.
Silly. There's never a charge for the raffle. You been sleeping under a rock?
77.
77.
Oh fuck, miałem unikać tej liczby.
That's a lucky number. I'll be rooting for you.
Bring me the bowl! Is that not the prettiest young white girl in all of Columbia?
No, wiesz.
All right, then. The winner is number 77!
Rzecz gustu, jak to mówią.
Well, what do you know?
Number 77, come and claim your prize! First throw!
Pierwszy rzut? A co tu się dzieje?
It was me! It was all me! Please! Please!
Panna młoda, pan młody?
Come on! Are you gonna throw it, or are you taking your coffee black these days?
A wiesz co, stary, ja raczej nie robię takich rzeczy. Nie wyszydzam nikogo, cokolwiek by nie zrobił publicznie.
Oh, looks like we've got a shy one here.
O patrz, mogę w ciebie rzucić, palancie.
We've got to do something about that.
I got something for you, you son of a bitch.
Wait! It's him! Now, where'd you get that brand, boy?
O, to się porobiło.
Don't you know that makes you the backstabbing snake in the grass false shepherd?
Czuję, że zaraz dostaniesz w pysk.
And we ain't letting no false shepherd into our flock. <laughs> Show 'em what we got.
Plan, boys!
O nie, straszysz mnie tym. Masz piłką. Kurczę, ojej, oj. Dobra, bierzemy to. V.
Shepherds come to lead our lamb
Dobra, atak. O, fuck. Ale ostro. No chodźcie. O kurczę. Złą masakrę to robi. Przeszukajmy. Bananek. Wyrwałem mu jego bananka. Mam nadzieję, że nie był mu potrzebny. Chyba już nie. Dobra. Góra. Sa. Kurde, ale masakruje.
This way! Cover the gate!
Teczka. O, niechcący kucnąłem. Dobrze. Mam giwerkę. Chyba bardziej lubię giwerkę. Czy jest coś z tyłu? Jest i troszeczkę soli, która chyba jest takim rodzajem many. Fuck, nie trafiłem. Dobrze, wróćmy. Chciałem po prostu wykorzystać tutaj tą flaszeczkę. Oj, kurczę, myślałem, że będzie trochę więcej. Trudno. Oj, znów jakieś nagranie, jabłuszka. No i ta kasa. Marnie, marnie wypadło. No dobrze, lećmy dalej. Spokojnie. O, ci ładnie latają.
Son of a bitch is in the park!
O ja.
Don't let him escape!
Pusto. Gdzie ty biegniesz, świrusie?
Give up, fella!
No dobra. Weźmy sobie troszkę soli. Zaczarujmy tego koleżkę, bo czuję, że będzie we mnie walił. O, chłopaki, macie pecha. Już go zdążyłem zaczarować.
Dobra, chyba wszystko stąd już wyczesałem. Odczarował się. No niestety czar nie działa zbyt długo. Dobra, lećmy. Zamknięte. Fajnie, chyba tak z tego co zauważyłem, jak się postrzeli któregoś z tych, no nie wiem, jakichś policjantów, to on już jest taki delikatnie, jakiś taki osłabiony, tak się chwieje na nogach. Fajnie to wygląda. Doceniam tego typu inicjatywę. Im więcej realizmu, tym lepiej. Choć tutaj w tej gierce, no słuchajcie, nie ma co liczyć na realizm. Mamy jeszcze jakiś śmietniczek. Są. Może tędy. O, ładnie. A to we mnie wali. Znów ten blaszak. Mordę. Dobrze, zerknijmy, czy tam nic nie zostało. Wydaje się, że już chyba zebrałem wszystko. O, proszę, magazynek, ale mam pełno. Dobra. Tyły. No, tym razem nie. Dobrze, znów ktoś biegnie. A to weźmy sobie zaraz po akcji ten magazynek dopiero. Jeszcze mam sporo.
Call out the fireman!
Strażak? Gdzie ten strażak?
He'll take care of the son of a bitch!
Dobra, może weźmy ten magazynek. Czy magazynek naboje.
Tu nic. O, zobaczmy sklepik. Jest kasiorka. Jest więcej kasiorki. Jest banana. Dobra. Kawę miał przy sobie. Nosi ją w spodniach. Dobrze, też z tym poczekajmy. Albo już weźmy, może tu będzie, widzę bramę.
It's getting hot. What's going on?
O, czyżby to był strażak? Walmy, walmy. Szybko padł. Myślałem, że trzeba będzie jakoś tu się z nim mocno, mocno pobawić. Dobrze, zobaczmy, coś tutaj podobno wyrzucił. O yeah.
This kiss.
Niezła butelczyna.
You only live once.
Oh man. Jak to się ogląda wcześniejsze części, to jest przyzwyczajony do tego typu widoku. Dobra, wypróbujmy to sobie.
Press to throw a fiery grenade. Hold and release to create an explosive trap.
That wasn't no sample.
Aha. Dobrze, a wyżej. Aha, takie coś zostanie. Taki placuszek. Dobra, idźmy dalej. No, coraz fajniej, coraz fajniej się robi. Tam nigdzie nie pójdziemy. Ajajaj. Nie są to trudni przeciwnicy na razie. Ja gram na średnim, jakby co. Więc ten średni, powiem szczerze, nie jest aż tak trudny. Czy coś jest tutaj w tym? Nie, zamknięte. A w robociku? O, jest jakaś amunicja. Tam coś jeszcze mruga do nas. O, znowu ta buteleczka. Tym razem była w niej sól. No, dobra.
Dobra, wbijamy tutaj na tą imprezkę chyba. Cały czas mam iść na wyspę pomnika. Cóż tu mamy? Kolumbia rozpoczęła swą podróż w przestworzach. No, tyle filmiku. Krótki ten filmik. Zobaczmy ten. Chińscy bokserzy. Ciekawe. Posilmy się lepiej.
We do indeed.
Why are you following me?
We were already here.
Why are you following us?
Aperitif.
You'll find that handy in a pinch.
The difference between life and death.
Dobrze, mam jakąś tarczę.
Surprising.
Surprising that it worked.
Surprising that it didn't kill him.
But a magnetic repulsive field around one's body can come in handy.
If it doesn't kill you.
Czy to jest ta parka, która mnie odwoziła do tej latarni? Ej. Jakoś tego chyba nie zajarzyłem, a powinienem może.
Father Comstock called on me today to write his biograph. Me. The man pays for exactly 100 pages in advance. Now, <laughs> I'm half a Jew when I smell silver, so I say, Father, your flock would pay for 1,000. You know, why settle for less? And then the prophet looks to me and says, 100 will suffice, as I know how it ends.
100 wystarczy, kiedy będę znał i kiedy będę wiedział, jak się kończy. Ciekawe.
Ktoś tutaj biografię proroka pisał. Dobra, słuchajcie, będziemy tutaj kończyć, bo widzę, że się te 20 minut, a tu prawdopodobnie będziemy trochę działać. Także trzymajcie się serdecznie, dzięki za oglądanie. No i do zobaczenia w następnym odcinku, mam nadzieję. Trzymajcie się, cześć.
If I could hook onto them with this skyhook.